Ja to lepiej nie.
Czekaj, bo jeszcze.
Nie wiem, czemu ma służyć ta tabliczka teren prywatny, wstęp wzbroniony. Tutaj jest szlak czerwony i każdy może się po nim poruszać. No i mamy tutaj bazę studencką w Wisłoczku. Takie fajne miejsce, można sobie rozbić w lecie namiot. Można skorzystać z sauny. Panie mają też tutaj lustro, w którym się mogą śmiało przejrzeć. Sauna jest w tej chwili zabita deskami pewnie ze względu na koronawirusa. I już słychać tutaj nasz wodospad. Zobaczcie. Piękny wodospad. Kaskada. Tutaj dalej mamy teren prywatny. Właściciel posesji Rolnicza Spółdzielnia Produkcyjna w Wisłoczku. Zwiedzając wodospad, prosimy o godne zachowanie. I tutaj mamy takie schodeczki.
Pięknie. I toaleta dla potrzebujących.